Zadanie szóste. Jedną z liczb spełniających nierówność taką, i tu po lewej stronie mamy wielomian czwartego stopnia, że jest mniejszy od zera i jedną z liczb, jakieś liczby całkowite. Tu można by zrobić następująco. Po prostu wziąć po kolei każdą z tych liczb, podstawiać w miejsce x, no i sprawdzać, czy się zgadza. I ja właściwie zrobię tak samo, tylko najpierw zapiszę tak. Zamiast pisać x do czwartej minus 3x do trzeciej, zaraz, zamiast pisać x do czwartej minus 3x do 3, a już zapomniałem, plus 3 mniejsze od zera, plus 3 mniejsze od 0, napiszę tak. Z tych dwóch wyciągnę x do trzeciej przed nawias, czyli tutaj mam x minus 3, a tę trójkę przeniosę na drugą stronę. Może w ten sposób będzie łatwiej. No i teraz sprawdzajmy, czy jedynka spełnia. Dla jedynki tu mamy 1, tu mamy minus 2. 1 razy minus 2 nie jest mniejsze, tak, czyli o, jedynka nie. 1 razy minus 2 to jest minus 2, nie jest mniejsze od minus 3. Dalej mamy minus 1. Do trzeciej to jest minus 1. Minus 1 odjąć 3 to jest minus 4. Po wymnożeniu to jest liczba dodatnia, więc na pewno nie jest mniejsza od ujemnej. Dwójka. 2 do trzeciej to jest 8. 2 minus 3 to jest minus 1. Po wymnożeniu dostajemy minus 8, a minus 8 jest mniejsze od minus 3. Czyli dwójka wydaje się być odpowiedzią prawidłową. Dla świętego spokoju sprawdzę jeszcze odpowiedź czwartą, czyli minus 2, czyli minus 2. Co się dzieje dla minus dwójki? Minus 2 do trzeciej to jest minus 8. A tutaj jest coś ujemnego, minus razy minus daje plus, czyli dodatnia liczba na pewno nie jest mniejsza niż ujemna. Więc szukaną liczbą jest dwójka, więc odpowiedzią prawidłową jest odpowiedź C.